Witajcie w drugim odcinku przygód z Flotharem na wersji jeden czternaście cztery i tak jak prosiliście, tak się nazywa Texture Pack. E, Default trzy D po prostu. Bardzo fajny, bardzo przyjemny. Ja gram na medium, e, bo wydaje mi się, że jest odpowiedni, bo ten high to jeszcze jakieś tam dodatkowe ma modele i to wpływa na optymalizację. I drugą rzeczą, o którą pisaliście, żebym podał listę modów, także teraz na ekranie macie, przepiszcie sobie te mody, jest ich naprawdę mało, więc zajmie, zajmie wam to dosłownie chwilę. Będę starał się też aktualizować tą listę modów. Czekajcie, ile ten szkielet ma H P? To mnie zastanawia. O, co to? Dobra, jakiś e, legendarny szkielet tam jest. Widzieliście? On mi na jeden strzał zabrał połowę H P. A ja mam dość dobre te przedmioty, chociaż nie, one są na pierwszym poziomie. I tak się aktualnie prezentuje mój dom. W tym sensie zacząłem sobie kopać i chciałem wam po prostu pokazać, jaki mam pomysł dokładnie na to. E, czyli tak, mamy tutaj trzy schodki w dół, taki dwa na dwa kwadracik, później trzy schodki w dół i tam będzie po prostu dalsza część tego domu. I tutaj będzie taki jakby taras, nie wiem w sumie jeszcze jak to nazwać i gdzie on będzie dokładnie prowadził, z którego będzie można sobie po prostu obserwować, co się dzieje na dole. Nie wiem, czy on na przykład będzie prowadził do magazynu, albo do enchanting table, albo gdziekolwiek jeszcze indziej mógłbym to zrobić, ale możecie napisać, co myślicie na razie o tym moim pomyśle. Prócz tego zrobiłem sobie wejście do kopalni, takie proste dość. Tutaj mam miejsce na farmę, tylko jest taki problem, bo nie mam żelaza, więc aktualnie, jak widzicie, dom się powoli, powoli rozrasta. Czy są jakieś sadzonki tutaj? Przydałoby się też załatwić tego legendarnego szkieleta, bo później będę miał z nim problemy. No i w międzyczasie... Ty. Co jest nie tak z tym... Ej, też, też macie wrażenie, że ten stone jest po prostu w tą stronę skierowany, a ten jest jakby bokiem? Czy tylko ja? Zobaczcie, przyjrzyjcie się. Nie wiem. <laughs> Może tak jest. Pamiętajcie także, żeby ocenić film, bo jeżeli widzę, że jest dużo łap pozytywnych, to od razu chcę się bardziej grać w tego Minecrafta, bo widzę po prostu, że też lubicie tą serię. I jeżeli oczywiście chcecie kupić Minecrafta, to możliwe, że na G dwa go dostaniecie taniej. Ale chwila, bo słyszałem... Słyszałem szkieleta niedaleko domu. Więc e, dobra, muszę sobie zrobić w ogóle narzędzia i przydałoby się, przydałoby się, aby te narzędzia były już e, żelazne, tylko no żelaza na razie nie ma, więc e, zróbmy sobie... W ogóle, aha, ja mam mieczek, sword. Zastanawiam się, skąd ja mam brać lepsze przedmioty i o co z tym chodzi. Czy na przykład mogę tego to przepalić? Nie, nie mogę tego przepalić. To się tam używa do jakichś e, naprawienia ekwipunku, kraftowania nowych rzeczy i crafting, a, czyli jakieś waluty. No spoko, na razie i tak tego nie będę za bardzo używał. Spróbujemy dzisiaj znaleźć żelazo, tak? Mam taki plan na ten film, żeby znaleźć żelazo.
No, wezmę sobie jeszcze, zrobię parę kilofów. Powiedzmy trzy plus siekierki dwie, żeby sobie gdzieś tam leżały. A ja nie mam tutaj też ym, jakby segregowania itemów, więc będę miał naprawdę niezły syf w tych moich skrzynkach. A żelazo jest mi potrzebne, abym zrobił farmę, bo na razie z farmą jest taki problem, że po prostu nie ma wody, więc nic nawet nie mogę tam zasiać. Dobra, postawmy sobie kolejne drzewko. I mam też kolejny pomysł, dużo pomysłów w tej serii na, nagle mnie nachodzi, żeby tutaj poprowadzić tą ścieżkę. Tu, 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 żeby ona sobie szła i żeby ją poprowadzić tak. I tutaj zrobić taki mostek, żeby po prostu połączyć się z tą wioską. Czy tak będzie? Czy to się uda? No to niedługo się pewnie przekonamy. Cały czas słyszę tego szkieleta. Jest w domu? Nie, nie ma szkieleta w domu. Czy on jest za domem? Albo gdzieś... Nie, tutaj go nie ma. O Jezu, jest tam. Jest tam legendarny szkielet. Nie wiem, jak go ja załatwię, serio. A, tym się kiedy indziej zajmiemy, jak sobie będę mm, expił, ale na razie przejdźmy do e, budowy domu. I właśnie tutaj z drugiej strony zacząłem to robić, więc może dokończymy to i później jakoś to wszystko ogarniemy. Tylko wiecie co, jest taki kolejny problem, że tutaj mam dziurę i będę musiał ją jakoś załatać, załatać i nie wiem, jak też połączyć wejście z domu z tą ziemią, żeby to jakoś naturalnie w miarę wyglądało. Także jeżeli macie pomysły, jeśli chodzi o budowanie, no to śmiało, bo ja tutaj się uczę dopiero stawiać pierwsze kroki <laughs> w budowaniu, bo zawsze było tak, jak grałem, że wiecie, dom to jest, a dobra, żeby tylko był dach nad głową i tyle. I w sumie i tak nie będę spędzał tam za dużo czasu, bo zawsze będę latał po jakichś dungeonach czy cokolwiek. A tutaj chcę troszeczkę inaczej do tego podejść, zobaczymy, czy, czy się uda, czy też nie. Także no, będę sobie kopał. To będzie bardzo interesujące dla was na pewno, bo nic innego tutaj nie przygotowałem, a od domu trzeba zacząć. A właśnie, nie powiedziałem, skąd w sumie mam jungle wood, bo pewnie też może to was troszkę zdziwić. W tamtą stronę jest dżungla. Tam, tam, tam są bambusy e, i jest dżungla i byłem tam, zebrałem po prostu sobie jedną sadzonkę i później już poszło z, jak z górki. W ogóle, widzicie, tekstura się baguje. To jest pewnie dlatego, że Forge jest w alfie, Optifine jest w alfie, chociaż nie, tutaj nie ma Optifine'a. Nieważne, nie było tematu. Teraz musimy sobie to wszystko wykopać. Właśnie też jakieś podpórki przydałoby się zrobić później, żeby to jakoś wyglądało w miarę normalnie. Czyli tak, idziemy sobie tutaj trzy. Jest, są na pewno trzy. Raz, dwa, trzy, uuu, cztery. To nie tak miało wyglądać. Dobra, ale mogę to w łatwy sposób naprawić. Wystarczy zniszczyć to. Kurde, ten szkielet będzie mi irytował przez cały odcinek. Bo słyszę po prostu, jak on sobie chodzi gdzieś tam. On jest chyba epicki albo legendarny. Niebieski nick miał na pewno. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Koblem to mogę załatać. Później pomyślimy, jak to dalej rozwiązać. I teraz sobie zakręcamy w tą stronę.
Będę chciał zrobić, jak mówię, takie podstawowe rzeczy, jakie są zawsze w każdym save'ie zwykłego Minecrafta, czyli na przykład dom na drzewie. Nigdy na przykład domu na drzewie nie budowałem, a fajnie by było to zrobić. Chyba że na przykład seria mi się znudzi, bo też tak może być. Albo wy nie będziecie chcieli po prostu tego oglądać, to sobie pewnie pogram, e, wiecie, sam, bez, żadnej, bez żadnego nagrywania i tak dalej. Ale zobaczymy. Na razie nie ma co uprzedzać faktów, bo jest przyjemnie, także po co to psuć. Okej, schodki są. Jak to wygląda? Tak to wygląda. Czyli tak, jeden poziom jest. Teraz sobie weźmiemy drugi. I za chwilę sobie weźmiemy trzeci. W ogóle zauważyłem, że Minecraft znowu przeżywa taki renesans, że był czas, kiedy mówił o, każdy, o Minecraft umiera, o już nikt nie gra w Minecrafta. Teraz jakoś ludzie powracają znowu do tego Minecrafta. Zastanawiałem się, z czym to jest związane, czy na przykład z tym, że PewDiePie zaczął robić tą swoją serię z Minecrafta, takiego zwykłego, i nie ukrywam, że to też było jakby e, inspiracja, że mówię, kurde, jakie on fajne rzeczy robi na zwykłym Minecrafcie, ja też tak chcę, te, te, też tak chcę się nauczyć grać, a nie e, wypełniać sobie po prostu tego Minecrafta tyloma modami, że później tak żadnym się z nich nie zajmuję. Mówię, możecie się wypowiedzieć, co wy o tym myślicie, czy oglądacie serię PewDiePie'a e, właśnie z Minecrafcika, bo naprawdę wydaje mi się, że fajnie to prowadzi i pokazuje, że nie trzeba mieć wielu modyfikacji, w sumie nawet bez modyfikacji można się w tej grze bawić. Coś, czego ja do tej pory nie wiedziałem, bo za, za każdym razem ja mówiłem, o, zwykły Minecraft jest nudny i nadal tak uważam. Mody dają bardzo, bardzo, bardzo dużo do Minecrafta, ale można też się pobawić, jak widać, bez tego. I ostatnio się pojawiły kolejne informacje odnośnie Hytale, czyli tego Minecrafta dwa powiedzmy. Na tą, na tą gierkę jestem naprawdę nahypowany. Może nie, wiecie, nie bezpośrednio na sam gameplay i tak dalej, no bo to będzie po prostu rozwinięty Minecraft, ale bardzo mnie interesują funkcje takie jakby tworzenia, bo podobno tam będzie można robić własne potwory, jakieś oskryptowane rzeczy, no dużą będzie można mieć swobodę w kreowaniu własnych własnych, własnych rzeczy, jakichś trybów gry i tak dalej, i tak dalej. Także ja jak zwykle czekam, aby zobaczyć, co społeczność z tym wykombinuje, bo po prostu jestem zawsze graczem, który lubi sobie zmodować grę, nawet przed instalacją gry, to sprawdzam, czy są do niej mody. Jak gram na przykład w jakąś gierkę single player, to pierwsze co wpisuję, na przykład, nie wiem, Wiedźmin trzy moc. No i patrzę, o, ale mody, u, ale sobie urozmaicę gierkę tym, a mimo wiecie, że nie grałem w podstawową wersję. To jest dziwne, zdaję sobie z tego sprawę, no ale <laughs> takie mam podejście do tego. I tak to u mnie wygląda. E, wiecie co, może zrobię szybkie cięcie, sobie pokopię chwilkę i zaraz do was wrócę, jak nie wiem, coś znajdę, albo będę miał po prostu więcej wykopane, żeby wam to troszkę lepiej pokazać. No, to chyba będzie dobry wybór. Także widzimy się zaraz. Na razie wykopałem takie coś i powiem wam, że podoba mi się to. Może tutaj z tej perspektywy to nie wygląda spoko, ale już z tej Naprawdę jest całkiem ładne i wpadłem na kolejne dwa pomysły podczas... O Jezu, te creepy dźwięki. Podczas kopania tego, mianowicie, o, chodź tutaj drzewo, chodź, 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 chodź. Trzeba będzie w ogóle poprzenosić te skrzynki i tak dalej, ale wiadomo, to są ostatnie rzeczy takie dopieszczanie, ale możemy sobie wykorzystać te slaby na dwa sposoby. Po pierwsze, można dać tutaj je. Oj, kurde, nie to. Chociaż te schodki też by mogły tutaj zostać, ale plan jest... Ojej. Plan jest taki, abym... Jestem idiotą, to nie, to, to nie, nie, nie o to chodzi. O, żebym dał w to miejsce i przynajmniej te płotki nie będą wisiały w powietrzu. Wydaje mi się, że to jest fajne rozwiązanie i to nawet ma swój urok, ale lepszy pomysł, na lepszy wpadł, pomysł wpadłem tutaj. Nie chciałbym robić, w ogóle właśnie, yy, odnośnie drzewa, ja wiem, że dżunglowe drzewo jest słabe i najlepsze by było to takie ciemne, ale szukałem go i nie mogłem go nigdzie znaleźć, więc spadło na te zwykłe, żeby po prostu wszędzie nie używać tego podstawowego. Ale wracając tutaj do tematu, chciałem, żeby podłoga w tym miejscu nie była taka równa, dlatego wykorzystamy parę rzeczy, które gdzieś tam widziałem na jakichś trikach minecraftowych, czyli weźmiemy sobie coś takiego, tutaj postawimy, tutaj postawimy, tutaj postawimy, powiedzmy tutaj o, teraz sobie ustawimy schodki w tą stronę i za chwilę po prostu, gdy wypełnię to tymi zwykłymi deskami, no to zobaczycie, że to będzie naprawdę miało fajny efekt. Zresztą pokażę wam to teraz. O, tutaj mamy jakąś dziurę. Nie, nie wiem, czy to będzie miało taki dokładnie efekt, taki jaki chcę, ale no plan jest, <laughs> plan jest taki, żeby to po prostu e, jakąś, jakoś tą teksturę troszkę urozmaicić. O, w sumie na przykład może być tutaj taka większa dziura. Ja wi- wiadomo, że do poruszania się to tak średnio, em, średnio się nadaje, ale mi też chodzi o to, żeby to cieszyło oko. Kurde, ale się widzicie. Jak teraz nad każdym szczegółem będę myślał i spędzał, będzie mi to spędzało sen z powiek. Jak tutaj mam to zaprojektować? Czy, czy to się nada? Chwila. Zobaczmy, jak będzie wyglądało to na samym końcu. O, mało desek. Dobrze, że ściąłem sobie przed chwilą te drzewa. I to coś takiego. Dajcie znać, co o tym myślicie. Czy wam się e, taki design podoba właśnie, że tutaj jakaś dziura. Tylko w sumie można by było same schody zastosować, bo jeżeli są te półpłytki, no to my wtedy w to, w to wpadamy, a jeżeli jest coś takiego, no to za bardzo to nie wpływa, więc e, można by było coś z tym jeszcze zrobić, ale kolejnym pomysłem, na który teraz wpadłem, patrząc na to, że tutaj będzie moje łóżko. Zrobimy taką jakby wydrążoną komnatę, taki, nie wiem, e, takie półkole i tam po prostu na środku będzie moje łóżko, więc ja się zabieram do roboty i pokażę wam, jak będzie wyglądał efekt finalny, a przynajmniej jak chciałbym, aby to wyglądało. Skończyłem. Tak to wygląda jakby wersja finalna. Nie podoba mi się jedna rzecz, że jakby wszędzie jest to samo drzewo użyte, przez to, wiecie, nie ma tej różnorodności, dlatego starałem się, wiecie, tutaj użyć tą, te, te pieńki tego dżunglowego drzewa, ale można by było jakoś to jeszcze urozmaicić. Jeżeli macie jakieś pomysły, co można by było tutaj zmienić, nawet cho- nie chodzi tutaj jakby e, wiecie, o przestawienie różnych rzeczy, tylko na co zamienić różne bloki, te, które jakby mogę łatwo zdobyć, bo wiadomo, jakby y, kolorowe szkło też by mogło być spoko. Jest dużo rzeczy, które można by było tu jeszcze zrobić, ale z tych rzeczy, które jakby mam dostępne, czy to wygląda lepiej? Kurde, czy z tym wygląda lepiej? Nie, chyba nie. Także będę musiał to też podmienić. E, użyłem tych trapdoorów, za bardzo tego wcześniej nie używałem, a wydaje mi się, że tutaj będzie to fajnie wyglądało. Plus e, dałem takie dwa po bokach. Tu jest jedna pochodnia, która oświetla to łóżko, więc nie powinny się respić potwory. I tak wygląda progres na dzisiejszy odcinek. Jak widzicie, zrobiliśmy jedną rzecz, zeszedł na to cały film praktycznie. Mm, I postaram się może jakoś, nie wiem, zacząć budować kolejne segmenty tego mojego domu. Naprawdę liczę na wasze komentarze z poradami, e, jeśli właśnie chodzi o budowanie, co można jeszcze zmienić, wybudować i tak dalej, i tak dalej, żebym się powoli po prostu uczył budowania w tym Minecrafcie. Także miłego dnia wam życzę, do zobaczenia, cześć, papa i ocencie film, bo bardzo mi na tym zależy. Cześć!